Dzień dobry, witam na moim kanale Popatrzone. Skoro zaglądacie na mój kanał, to znaczy, że stęskniliście się za moim ciętym banałem i niesprowokowanym czepialstwem. I dzisiaj was nie zawiodę. Powieję polactwem i będę się czepiać. No to lecimy. To, co Państwo zobaczycie w moim filmie, to przerośnięta kupa architektoniczna nad uzasadnioną formą patriotyzmu. Obecna ekipa kurczowo trzymająca władzę mocno stawia na monumentalne budownictwo narodowe i szastanie finansami w imię przekraczania budżetów na miarę naszych możliwości. To, co Państwo widzicie w dole, to przyszłe Muzeum Bitwy Warszawskiej. Pamiętacie, jak kilka lat temu za plecami ministra Błaszczaka w Ossowie sprzęt budowlany symulował rozpoczęcie budowy Muzeum Bitwy Warszawskiej? Władza nie wyrobiła się z budową muzeum na stulecie rocznicy bitwy, ale od samej budowy nie odstąpiła. Do tej pory w Ossowie, wsi pod Warszawą, gdzie miały miejsce starcia z czerwonoarmiejcami w czasie wojny polsko-bolszewickiej, w każdą rocznicę bitwy miały miejsce przemowy oficjeli pod chmurką i inscenizacje Bitwy Warszawskiej. Ale najwidoczniej to było za mało dla wielkich Polaków, którzy marzyli o monumentalnym muzeum w tym miejscu. Zauważcie, że nie odmawiam nikomu prawa do czczenia pamięci polskich bohaterów z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, obrońców naszej ojczyzny przed bolszewią. Ale po co nam wielki budynek muzeum? Czy ktoś tu ma manię wielkości? Muzeum Bitwy Warszawskiej będzie rozciągać się na kilkuset metrach w szczerym polu. Powierzchnia budynku muzeum wyniesie cztery tysiące osiemset metrów kwadratowych. Nasyp ziemny będzie wysoki na siedemnaście metrów. pięciusetmetrowa Aleja Zwycięstwa będzie prowadzić do gmaszyska muzeum. Powstaną dwa maszty o wysokości siedemdziesięciu metrów, taras widokowy, a na zboczu amfiteatr. Czterokondygnacyjny budynek muzeum pomieści sale kinowe, edukacyjne, konferencyjne i ekspozycje historyczne. Budowa pochłonie wielki budżet i jeszcze większe koszty eksploatacji przez dziesiątki lat.
Czy ktoś z Państwa podobnie myśli, czy tylko ja tak mam? Napiszcie w komentarzu. Czy ktoś z Państwa może potwierdzić, że budowa muzeum pochłonie dziewięćdziesiąt milionów złotych? Jestem zdania, że można obchodzić rocznicę Bitwy Warszawskiej w bardziej kameralnej oprawie. Wystarczyłaby pamiątkowa ściana, może pomnik, który byłby bezobsługowy i bezkosztowy. Czy bez tej pięciusetmetrowej Alei Zwycięstwa zgasłyby uczucia patriotyzmu w narodzie? O co c'mon, jak mówi młodzież. Czuję się polskim patriotą, ale kompletnie nie czuję potrzeby budowy wielkiego gmachu. Zobaczymy za kilka lat, czy rację w tej sprawie mają zwolennicy budowy muzeum, czy sceptycy. A co Państwo myślicie? Koniecznie komentujcie i subskrybujcie mój kanał Popatrzone.